Rozmowa dnia, Anna Trzcińska, witam Państwa. Epidemia z dnia na dzień zmienia nasze życie. Coraz więcej ograniczeń, coraz więcej apeli, by pozostawać w domu, ale nie zawsze jest to możliwe, bo kończą się leki, bo boli ząb. Jak dziś funkcjonuje ochrona zdrowia? Gościem programu jest Barbara Nawrocka, rzecznik Kujawsko-Pomorskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Witam serdecznie Panią, Pani Rzecznik.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
I zacznijmy od tego pojęcia, które obowiązuje wręcz od dłuższego czasu, teleporady. Teraz są najważniejsze teleporady. Czy senior rozumie to pojęcie?
No myślę, że tak. Już w tej chwili teleporada jest takim określeniem, które funkcjonuje w naszej świadomości. Teleporada nie jest nowym świadczeniem, które zostało wprowadzone przez Narodowy Fundusz Zdrowia z racji tego, że mamy w tej chwili epidemię koronawirusa. Ona została wprowadzona już z początkiem tego roku, ale w obecnej sytuacji nabiera szczególnego znaczenia. Teleporada to nic innego jak porada medyczna przez telefon. Porada medyczna, której udziela nam lekarz, pielęgniarka, położna, w zależności od tego, z kim mamy potrzebę skontaktowania się w danym momencie. Dzięki teleporadzie możemy uzyskać poradę lekarską, możemy uzyskać zwolnienie, możemy uzyskać receptę, zlecenie na wyroby medyczne, jeżeli tego wymaga stan naszego zdrowia. No to jest w tej chwili taka nowa rzeczywistość, w której no, staramy się odnaleźć bezpiecznie dla nas, dla pacjentów i dla personelu medycznego, który nam tej pomocy udziela.
Teleporada, czyli dzwonimy, tak? Czyli trzeba wykonać telefon, trzeba gdzieś zadzwonić. No i gdzie, pani rzecznik? Teleporada to telefon do mojej poradni, czy to być może jakaś linia ogólnopolska?
W pierwszej kolejności najczęściej dzisiaj kontaktujemy się z lekarzem podstawowej opieki zdrowotnej, tak jak zawsze, to on jest tym naszym pierwszym kontaktem, tak? Pierwszą osobą, do której zwracamy się, jeżeli mamy problem zdrowotny. I na stronie Narodowego Funduszu Zdrowia, a także pod numerem infolinii, Państwo ją widzicie na swoich ekranach, to jest bezpłatna infolinia, telefoniczna informacja pacjenta 800 190 590. Ona jest czynna całodobowo we wszystkie dni i robocze, i dni wolne, i święta. Pod tym numerem także Państwo pod tym numerem telefonu przeszkoleni konsultanci udzielą Państwu pomocy, jak odnaleźć się w nowej rzeczywistości, jak skorzystać z pomocy lekarskiej. Pod tym numerem są również podane numery telefonów do naszych przychodni, tych, które udzielają teleporad. Jeżeli my nie znamy numeru telefonu do naszej poradni, czy nie korzystamy z internetu, tutaj mówię przede wszystkim o osobach starszych, tak, które nie mogą sprawdzić na stronie internetowej, jaki jest numer telefonu, to zachęcam, aby dzwonić właśnie na infolinię i tam konsultanci przekażą nam numer telefonu do naszej poradni rodzinnej i dzięki właśnie kontaktowi telefonicznemu możemy skontaktować się z naszym lekarzem, który przeprowadzi z nami wywiad na temat stanu naszego zdrowia i tak jak powiedziałam, może nam udzielić porady, może zapisać leki.
To wyjaśnijmy to do końca i wyraźnie.
Numer 800 190 590, infolinia. Każdy może zadzwonić, tylko że na stronie Narodowego Funduszu widać przy tym numerze koronawirus.
Ponieważ konsultanci, którzy odbierają te telefony właśnie pod numerem 800 190 590, udzielają również informacji na temat koronawirusa. Jeżeli mamy jakiekolwiek pytania związane z koronawirusem, chcemy się zapytać o zagrożenia, o to, jak postępować, jak się zachowywać, to również pod tym numerem konsultanci udzielą nam profesjonalnych informacji.
Czyli jest infolinia, ten numer cały czas nasi widzowie widzą. Są też telefony do przychodni, do poradni, gdzie można dzwonić i na pewno informacja będzie udzielona, bądź też porada też będzie każdemu, kto zadzwoni, udzielona.
Tak jest. Tak, i przede wszystkim apelujemy bardzo gorąco, szanowni państwo, ograniczmy naprawdę do minimum osobiste wizyty w placówkach opieki zdrowotnej. To jest dla naszego bezpieczeństwa, dla pacjenta, nas, pacjentów, dla bezpieczeństwa, przepraszam, nas, pacjentów, dla bezpieczeństwa naszych rodzin i dla bezpieczeństwa również personelu medycznego, który udziela nam tej pomocy. I taki gorący apel również w imieniu środowiska medycznego. Proszę Państwa, w wywiadzie, który przeprowadza z nami pracownik medyczny, prosimy, aby udzielać prawdziwych informacji. Jeżeli byliśmy za granicą, jeżeli podejrzewamy, że mieliśmy kontakt z osobą, która może być zarażona koronawirusem, udzielajmy tej informacji prawdziwej, bo jeżeli nie będziemy takich prawdziwych informacji przekazywać, to skutki naprawdę mogą być okropne.
No ale są też sytuacje, kiedy telefon nie wystarczy, pani rzecznik, kiedy stan zdrowia się pogarsza, kiedy ktoś chce kontaktu z lekarzem, wręcz go potrzebuje, a słyszy, że są teleporady. Czy poradnie, przychodnie są zamknięte, czy są otwarte dla osób, które potrzebują pomocy?
Mamy informację, że na tę chwilę w naszym województwie, mówię o województwie kujawsko-pomorskim, żadna z poradni podstawowej opieki zdrowotnej nie zamknęła się, że tak powiem, na cztery spusty, tak? Ona ograniczyła osobiste wizyty do minimum, udzielają pracownicy tych przychodni teleporad, natomiast po to właśnie kontaktujemy się telefonicznie z lekarzem, który z nami porozmawia i jeżeli po rozmowie z pacjentem lekarz zadecyduje, że stan zdrowia pacjenta wymaga osobistej wizyty w przychodni, to takie świadczenia są udzielane. Mamy sygnały i od przychodni, i od pacjentów, że są pacjenci umawiani na konkretną godzinę po to, aby nie kontaktować się z pozostałymi pacjentami, tak, aby przestrzegać tych zasad bezpieczeństwa, które są teraz wymagane. I taka wizyta, jeżeli stan zdrowia pacjenta wymaga, jak najbardziej jest realizowana nie tylko w poradni podstawowej opieki zdrowotnej, ale także w poradniach specjalistycznych.
Przynajmniej od tygodnia już mówimy o tym, że teleporady to podstawowy kontakt z lekarzem. Można już ten tydzień podsumować? Czy faktycznie jest tak, że osoby starsze nie przychodzą do przychodni, tylko dzwonią?
Mamy informacje ze strony placówek medycznych, bo to bardziej pytanie jest bezpośrednio, prawda, do lekarzy, którzy udzielają tych porad, Ale mamy sygnały, że tak jak na początku jeszcze było troszeczkę trudno, właśnie zwłaszcza osobom starszym, które no, praktykowały te osobiste wizyty, to w tej chwili dzięki Państwu, mówię dzięki mediom, którzy nagłaśniacie, którzy mówicie o tym, że właśnie najważniejsza w tej chwili jest to ograniczenie osobistych wizyt, to w tej chwili już jest lepiej. Pacjenci dzwonią przede wszystkim w pierwszej kolejności, rozmawiają z lekarzami i jeżeli, tak jak mówię, jest konieczność takiej wizyty, te wizyty są organizowane, jest udzielana pomoc medyczna osobista tym wszystkim pacjentom, którzy ze względu na stan swojego zdrowia wymagają takiej pomocy.
A jeżeli chodzi o ból, na przykład ból zęba, co wtedy może robić ktoś, kto potrzebuje kontaktu ze stomatologiem i telefon tego nie załatwi?
Mhm. Ja tutaj też rekomenduję przede wszystkim w pierwszej kolejności kontakt telefoniczny. Podobnie jak w przypadku podstawowej opieki zdrowotnej czy poradni specjalistycznych, dzwońmy do naszego lekarza, stomatologa bądź też do punktów pomocy doraźnej i kontaktujmy się telefonicznie. W sytuacji, kiedy okaże się, że rzeczywiście ten kontakt telefoniczny nie wystarczy, mamy informację tak samo, że pacjenci są umawiani na indywidualne wizyty i ta pomoc jest udzielana. W przypadku stomatologii ja chciałam poinformować, że oddziały Narodowego Funduszu Zdrowia, w tym również nas, monitorują na bieżąco sytuację, jeżeli chodzi o gabinety stomatologiczne. Mamy w oddziale informacje, bo gabinety nam przekazują, które zawieszają swoją działalność i chciałam poinformować, że oddziały Narodowego Funduszu Zdrowia opublikują również listę tych poradni, które będą, mówię o gabinetach stomatologicznych, tak, które przyjmują pacjentów z bólem. Także taką informację Państwo uzyskacie. Proszę na bieżąco się z nami kontaktować, również pod tym numerem 800 190 590. Proszę śledzić nasze strony internetowe. Proszę Państwa, sytuacja jest dynamiczna. Jak Państwo obserwujecie, każdego dnia pojawiają się nowe rozwiązania prawne dotyczące różnych obszarów. One zmieniają się. Inne były na przykład w sytuacji, kiedy mieliśmy ogłoszony stan zagrożenia epidemicznego, inne już bardziej zaostrzone, kiedy mamy stan epidemii w naszym kraju. Także jesteśmy na bieżąco, informujemy Państwa na bieżąco o wprowadzanych zmianach.
Na bieżąco, pani rzecznik, to kiedy będzie lista na przykład gabinetów? Mówi pani, że wkrótce, że zostanie ona opublikowana. To jest kwestia godzin, dni?
Niezwłocznie, jak tylko będzie gotowa, opublikujemy i podamy Państwu do publicznej wiadomości.
Mówi pani o zmianie przepisów, bo one tak jak zmienia się stan zagrożenia, tak zmieniają się również przepisy i tutaj dotknęły one kuracjuszy, bo najpierw była możliwość, że sami będą mogli przedłużyć swoje leczenie, swój pobyt, jeżeli będą chcieli, bądź też zgodzi się dyrekcja.
Tak jest.
Dziś już jest informacja, znaczy ona jest sprzed kilku dni oczywiście, że leczenie uzdrowiskowe zostało zawieszone. Czy kuracjusze zgłaszają się do Narodowego Funduszu, powinni się zgłosić ze swoimi problemami, sprawami, pytaniami, czy nie?
My przekazaliśmy Państwu informację i apelujemy, drodzy Państwo, nie przychodźcie do Narodowego Funduszu Zdrowia osobiście. Nie ma potrzeby, aby w tej chwili oddawać te skierowania, które nie zostały zrealizowane. Bo ja przypomnę, tak jak pani redaktor mówiła, 14 została zawieszona działalność uzdrowisk, ale była informacja, że pacjenci, którzy znajdowali się na leczeniu uzdrowiskowym, korzystali z tego leczenia, mogli kontynuować leczenie. Rzeczywiście po wprowadzeniu stanu epidemii 21, przepraszam, ta działalność została zawieszona i pacjenci musieli opuścić uzdrowiska. Ja przypomnę, na terenie naszego województwa mamy 25 sanatoriów, które mają podpisaną umowę z naszym oddziałem Narodowego Funduszu Zdrowia. Pacjenci bezpiecznie opuścili już sanatoria. I ci pacjenci, którzy nie rozpoczęli leczenia uzdrowiskowego, gorąca prośba jeszcze raz, aby do nas nie przychodzili. W tej chwili nie trzeba tych skierowań osobiście oddawać do funduszu. Można je przesłać pocztą, można je również przekazać w terminie późniejszym. Jak zakończy się epidemia, no liczymy wszyscy na to, prawda, aby to nastąpiło jak najszybciej, to wówczas będziecie Państwo mogli te skierowania przekazać do nas z prośbą o zmianę terminu. Nikt z tych kuracjuszy, którzy nie rozpoczęli leczenia uzdrowiskowego, nie straci swojego miejsca w kolejce. To te leczenie, te turnusy będą przekładane na inny termin, oczywiście z zachowaniem dotychczasowego miejsca w kolejce oczekujących. Także bardzo gorąca prośba, abyście teraz Państwo do nas nie przychodzili i osobiście tych skierowań nie składali. To jest dla naszego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa nas wszystkich, dla bezpieczeństwa państwa. Zwłaszcza apeluję tutaj do osób starszych, bo bardzo wiele osób starszych, seniorów korzysta z tej formy leczenia, aby właśnie nie przychodzili ze względu na swoje bezpieczeństwo i nie składali osobiście tych wniosków w siedzibie Narodowego Funduszu Zdrowia.
Pani rzecznik, co dzisiaj jest najważniejszym wyzwaniem, priorytetem, problemem, jaki musi Narodowy Fundusz, z jakim musi się uporać?
Szanowni Państwo, Narodowy Fundusz Zdrowia, jak wiecie, jest taką instytucją w tej chwili wspierającą wszystkie działania, które są prowadzone z racji tego, że mamy stan epidemii w naszym kraju. My staramy się wprowadzać rozwiązania bezpieczne, związane z opieką zdrowotną. My wspomagamy również pacjentów, po to jest ten numer infolinii, który Państwo macie na ekranach swoich telewizorów. Jeszcze raz przypomnę, że to jest infolinia, w której przeszkoleni, wykwalifikowani konsultanci, jeszcze 2 dni temu ponad 300 osób obsługiwało tę infolinię. Dziennie odbieramy ponad 10 tysięcy telefonów w różnych sprawach. Proszę Państwa, my tam służymy pomocą, pomagamy Państwu odnaleźć się i podpowiadamy, jak uzyskać pomoc medyczną, jak skorzystać właśnie z teleporady, w jakich rodzajach świadczeń, co zrobić, jeżeli Państwo zadzwonicie do nas z konkretnym problemem, z konkretnym zapytaniem. Ja osobiście jako rzecznik również odbieram od Państwa maile, telefony z różnymi pytaniami dotyczącymi Konkretnego problemu, konkretnej sytuacji. I my jesteśmy po to, aby Państwu pomóc się odnaleźć w tej sytuacji i podpowiedzieć, jak uzyskać pomoc medyczną w tych no, dla nas wszystkich trudnych czasach.
800 190 590 to teraz najważniejsze liczby, najważniejszy numer, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem programu była Barbara Nawrocka, rzecznik Kujawsko-Pomorskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.